Dziś na kanale o domu opowiem Wam, jak działa napęd do bramy garażowej Somfy Dexxo Smart osiemset I O po kilku tygodniach użytkowania. Witajcie w moim garażu, tu Was jeszcze nie było, przepraszam za bałagan, ale ten garaż jest multifunkcyjny, przede wszystkim pełni rolę mojego centrum logistycznego, to tutaj docierają wszystkie paczki, stąd wracają wszystkie paczki, a jak wiecie, na kanale o domu i na kanale o technologii jest tego sporo. I jedną z tych paczek ostatnio był Somfy Dexxo Smart osiemset I O, czyli nowy system napędowy do bramy garażowej, który tutaj zamontowałem. Używam go już od kilku tygodni i w tym materiale opowiem Wam, jak wygląda cały proces instalacji, jak się tego używa i co najważniejsze, jak to się sprawdza na co dzień. Jak widzicie, ja tutaj nie mam żadnego skomplikowanego setupu, jest bardzo prosta brama, do której był też bardzo prosty napęd do tej bramy. I ten napęd generalnie no, sprawdzał się, wszystko działało, ale nie miał on żadnych funkcji inteligentnych, był dość wolny, dość głośny, nie mogłem w żaden sposób otwierać tej bramy zdalnie, więc kiedy pojawiła się okazja, żeby to zmienić, to bardzo chętnie z tego skorzystałem, bo dla mnie jest to na przykład bardzo istotne, żeby kurier przyjeżdżając tutaj miał gdzie zostawić paczkę. Zwykle posiłkuję się sąsiadami, albo kiedy nie ma mnie w domu i sąsiadów też, to kurier zostawia mi paczki za domem, ale czasami pogoda nie sprzyja, więc fajnie by było tego kuriera wpuścić do garażu, żeby mógł tutaj zostawić paczkę. Ale na tym nie koniec plusów. Zacznijmy jednak od początku, czyli od tego, co w zestawie i jak przebiega montaż. Oczywiście montażu nie robimy sami, tylko przeprowadza go wykwalifikowany partner Somfy, w tym przypadku lokalna firma, która zrobiła świetną robotę. Panowie w godzinę się uwinęli. I jak to wszystko wygląda? Jeżeli już macie napęd do bramy garażowej, to prawdopodobnie wymienić trzeba będzie tylko jeden element, czyli główną listwę, główną szynę, po której jeździ brama, bo to jest integralny element tego systemu otwierania bramy od Somfy. Jeżeli chodzi o sam montaż, jest on z grubsza bezproblemowy, chociaż trzeba się czasami przygotować na pewne utrudnienia. U mnie na przykład takim utrudnieniem było to, że poprzedni napęd był dużo lżejszy, a jako że na suficie mam regips na belkach, to nie dało się go podwiesić bezpośrednio w regipsie, tylko trzeba było trafić w belkę. No i okazało się, że szyna do bramy, którą zastąpiliśmy tę poprzednią, jest nieco krótsza i napęd od Somfy nie pasuje do mocowania od starego napędu. Na szczęście panowie rozkminili to bardzo szybko, podwiesili mi to tutaj na takich wspornikach i trzyma się idealnie, nie ma żadnego problemu, nie wymagało to w zasadzie żadnego wiercenia, żadnego kucia w ścianach. Wiadomo, jeżeli instalujecie taki napęd pierwszy raz, no to gdzieś trzeba będzie to przywiercić. Często zaleca się też, żeby ta główna belka była dodatkowo przymocowana do sufitu. U mnie takiej możliwości nie ma, ale też nie było takiej potrzeby, bo ten napęd trzyma się bez problemu. On nie jest na tyle ciężki, żeby wymagał dodatkowych wsporników. Napęd możemy podłączyć bezpośrednio do instalacji elektrycznej albo tak jak ja mam zrobione do gniazdka, które mam na suficie. Pierwszą konfigurację przeprowadza oczywiście monter, który sprawdza, czy brama jest poprawnie zamontowana, Czy dobrze się otwiera, zamyka, czy spełnia wszystkie normy bezpieczeństwa. On też programuje piloty. W zestawie dostajemy dwa takie piloty od Somfy i z pomocą tych pilotów sterujemy tym całym napędem. Co ważne, ten pilot oprócz tego, że ma jeden główny przycisk, ma też trzy dodatkowe przyciski, więc jeżeli z czasem będziemy chcieli rozbudować ten ekosystem, na przykład, nie wiem, o bramę wjazdową na posesję albo żaluzję w oknach, to będzie można je zaprogramować do tego pilota i sterować wszystkim z poziomu jednego urządzenia, a nie czterech różnych. Do obsługi tego systemu potrzebna jest też centralka i jest to o tyle istotne, że cały ten system działa w systemie Somfy I O, czyli jest to system na częstotliwości radiowej. On jest kompatybilny też z innymi systemami, na przykład z Zigbee, ale zasadniczo mamy tutaj ten system I O, który jest też bardzo bezpiecznym systemem, więc nie musimy się obawiać, że ktoś na przykład przyjdzie i nam zhakuje wejście do domu, bo mamy inteligentną bramę czy inteligentne rolety w oknach. Tego raczej nie musimy się obawiać. To też oznacza, że do tej centralki możemy podpiąć jednocześnie aż dwieście urządzeń, a aż dwieście osiemdziesiąt urządzeń, dwudziestu jeden marek jest kompatybilnych z tą centralką, więc nie jest tak, że jeżeli kupimy sobie system od Somfy, to jesteśmy uwiązani w ekosystemie Somfy. Nie, możemy korzystać z urządzeń różnych producentów i agregować je w jednej centralce, którą sterujemy z poziomu jednej aplikacji. I powiem Wam, dla mnie to właśnie było w tym wszystkim najważniejsze, żeby móc sterować tą bramą garażową z poziomu telefonu. I tutaj mam dwie takie opcje. No pierwsza opcja to jest oczywiście aplikacja TaHoma, w której mogę sterować indywidualnie bramą, czujnikiem i oświetleniem zamontowanym w tym napędzie bramy garażowej. Z reguły nie dotykam światła i czujnika, bo tutaj jest fotokomórka, więc kiedy po prostu brama się włącza, to światło się pali, kiedy brama się zamyka, światło się wyłącza i tak dalej. Można to przeprogramować, ale ja tego nie robiłem. No i mamy opcję otwierania tej bramy z poziomu samej aplikacji oraz wygodnego widgetu. I możemy tą bramę albo otworzyć i zamknąć w całości, albo bardzo fajna funkcja jest przycisk wentylacji, który minimalnie tylko uchyla tę bramę i później możemy ją zamknąć również jednym przyciskiem. Natomiast drugi sposób to zintegrowanie tej aplikacji z asystentem głosowym i systemem smart, czy to od Google'a, czy to od Apple'a, bo zarówno Apple HomeKit, jak i Google Home są kompatybilne, więc dla mnie to jest super sprawa, że ja mogę teraz sterować wszystkimi urządzeniami smart różnych producentów z poziomu Google Home. Tu tylko jedna uwaga. Jeżeli chcemy otworzyć tę bramę z poziomu Google Home czy asystenta Gemini, nie możemy tego zrobić komendą głosową z tego względu, że musimy podać PIN do otworzenia bramy. Są to oczywiście względy bezpieczeństwa, rozumiem to, no troszeczkę szkoda, że nie mogę powiedzieć OK Google, otwórz garaż.
Przepraszam, Łukaszu, nie mogę otworzyć bramy garażowej, ponieważ wymaga to podania kodu PIN. Możesz to zrobić za pomocą aplikacji Google Home.
Jak widzicie, muszę wejść w aplikację Google Home, tam mogę wcisnąć przycisk otwórz, ale muszę wpisać PIN. Jeżeli nie chcę wpisywać PIN-u, muszę otworzyć bramę z poziomu aplikacji TaHoma albo z poziomu widgetu. Tutaj po kliknięciu otwórz Klikam otwórz. Brama zaczyna się otwierać i nie musiałem podawać żadnego pinu. Zamkniemy bramę, żeby nie przeszkadzać sąsiadom w czasie nagrywania. No i właśnie, może przejdźmy do tego, jak to działa w praktyce. Powiem Wam, że dla mnie największą różnicą, bo wiecie, jestem troszeczkę takim ignorantem, jeżeli chodzi o takie sprzęty, dla mnie brama garażowa to brama garażowa, nad czym się tu rozwodzić, a tu się nagle okazało, że jak wymieniliśmy napęd, to ta brama działa dużo, dużo ciszej. Sam napęd jest cichutki, monter, który montował mi tutaj cały ten system, też był łaskawy mi tu wszystko pięknie y, natryskać jakimś smarem, więc nic nie skrzypi. Jeżeli u siebie też instalujecie taki system, to zadbajcie o to, żeby wszystkie istotne elementy konstrukcyjne przesmarować i robić to regularnie, no bo dzięki temu wydłużacie żywotność całej konstrukcji. Także poprawiła się znacząco płynność otwierania tej bramy. W tej chwili jest to tak ciche, że kiedy siedzę na przykład w pracowni obok i otwieram czy zamykam garaż, to nie jestem pewien, czy on jest na pewno zamknięty, ale na szczęście dzięki temu, że mam teraz wszystko spięte z Google Home, mogę po prostu zapytać: OK Google, czy zamknąłem garaż?
Brama garażowa jest zamknięta.
I to w ten sposób działa nie tylko oczywiście, kiedy jesteśmy w domu, ale z dowolnego miejsca na ziemi, w którym mamy zasięg, więc to jest bardzo wygodne. Obsługa bramy również jest bajecznie prosta, czy to z pilota, czy to z telefonu. Mamy tu też fotokomórkę i zabezpieczenia, więc jeżeli brama napotka jakąkolwiek przeszkodę, to nie zmiażdży jej. Sprawdziłem to na kartonie. Karton nawet się delikatnie nie wgniótł, bo brama od razu wyczuła, że jest jakaś przeszkoda i od razu odbiła do góry, więc jeżeli na przykład przechodzicie w czasie zamykania bramy, czego nie polecam, no ale się zdarza, i brama was zahaczy, to nic wam się nie stanie, albo jeżeli coś trafi tutaj na drogę tej bramy, to ona również tego nie zmiażdży, nie zaklinuje się, nie musicie się o to obawiać. Jeżeli chodzi o zasięg pilota, to no powiem szczerze, nie przeprowadzałem tu jakichś naukowych testów z linijką, bo y, nie otwieram bramy garażowej dojeżdżając sto metrów od domu, bo zwyczajnie nie mam takiej potrzeby, bo z reguły nie wstawiam auta do garażu, ale nie miałem też żadnego problemu z zasięgiem tutaj, chodząc sobie po okolicy na co najmniej trzydzieści metrów, jak odchodziłem, wciskałem ten przycisk i momentalnie brama się otwierała. No i oczywiście z poziomu aplikacji, jeżeli tylko mamy zasięg internetu, to możemy otworzyć bramę z dowolnego miejsca na świecie, więc teraz, kiedy przyjeżdża kurier i mnie nie ma w domu, a on chce zostawić paczkę, to po prostu otwieram mu bramę garażową, kurier zostawia paczkę i potem tę bramę zamykam. Po tych kilku tygodniach używania tego napędu tak naprawdę nie mam uwag. Trudno tutaj cokolwiek temu systemowi zarzucić, ale tego byśmy się spodziewali po systemie, który kosztuje około tysiąc trzysta złotych za samą jednostkę. Do tego musimy doliczyć też oczywiście centralkę TaHoma, chyba że już ją mamy, no to wtedy nie, ale ceny też są, wiadomo, zależne od regionu, zależne od firmy, która wam to montuje, więc tutaj nie bierzcie tego za pewnik, co ja wam mówię.
Ceny w swoim regionie musicie sprawdzić indywidualnie, najlepiej w firmach, które te bramy instalują. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to tak no naprawdę na siłę. Na przykład troszeczkę mi przeszkadza kształt pilotów, ale to wynika tylko z tego, że mam w Volkswagenie Golfie taki slot w konsoli środkowej, do którego poprzedni pilocik mieścił się idealnie, a pilot od Somfy się nie mieści. Ale za to pilot od Somfy jest nieporównywalnie bardziej wytrzymały. On przeżyje nadepnięcie na niego, upadki, nie musicie się z nim cackać. No i jedna rzecz, której mi troszeczkę brakuje, to na poprzednim e, napędzie miałem taki guziczek, którym mogłem otwierać i zamykać bramę. Wiecie, podnieść rękę, po prostu wcisnąć guziczek, otworzyć bramę. To mi się bardzo często przydawało, kiedy coś tutaj robiłem. Na napędzie od Somfy niestety takiego guziczka nie ma, a szkoda, bo jest to bardzo wygodny dodatek, więc za każdym razem, kiedy chcę otworzyć lub zamknąć bramę, muszę to robić pilotem lub telefonem. Nie mogę tego zrobić ręcznie, ale za to bez obaw, jeżeli na przykład zabraknie prądu i musicie otworzyć bramę manualnie, to wystarczy tutaj pociągnąć za dzyndzel, szarpnąć i bez problemu tę bramę odblokujecie, żeby otworzyć ją ręcznie. Później równie łatwo jest ją włożyć na miejsce. I w, mieszkam w takiej miejscowości, gdzie blackouty zdarzają się niestety dość często. Już dwukrotnie w tych ostatnich tygodniach miałem krótkie przerwy w dostawie prądu i nie było ani razu takiej sytuacji, żeby brama się z powrotem nie włączyła albo żeby centralka nie połączyła się z siecią. Więc tutaj naprawdę nie mam uwag. No i co, to już było wszystko, co miałem do powiedzenia o napędzie do bramy garażowej Somfy Dexxo Smart osiemset I O. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zainstalowalibyście sobie taki napęd u siebie w domu? Jest to bardzo wygodne, ja jestem z niego bardzo zadowolony, także naprawdę trudno mi powiedzieć tutaj coś złego. Tymczasem subskrybujcie kanał o domu, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i co, widzimy się w kolejnych filmach tutaj, na kanale o technologii i słyszymy się w podcaście o technologii. Cześć!